Ograniczenie zużycia energii elektrycznej w domu to nie tylko sposób na obniżenie rachunków, ale też ważny krok w kierunku ochrony środowiska. W dobie rosnących cen energii i zmian klimatycznych coraz więcej osób poszukuje skutecznych metod na zmniejszenie zużycia prądu. O pomysły na oszczędzanie energii zapytaliśmy mieszkańców Olsztyna.
Nie nadużywać. Kiedy nie trzeba, to trzeba wyłączać. No i wtedy się oszczędza.
Bardziej świadomie korzystać z tego prądu, kiedy nie robimy czegoś, to nie wiem, komputer wyłączać, po prostu nie zostawiać rzeczy na stand-by'u, tylko po prostu wyłączać.
Ekologiczne sprzęty domowe, gospodarstwa domowego, takie, żeby miały wysoki stopień oszczędności prądu.
Dbałość o środowisko przede wszystkim, tak? To chyba jest najważniejsze, żeby coś zostało dla nowych pokoleń.
Instalacja paneli fotowoltaicznych to jeden z najskuteczniejszych sposobów na ograniczenie zużycia energii elektrycznej. Panele te przekształcają energię słoneczną w prąd, który można wykorzystać do zasilania domowych urządzeń.
System fotowoltaiczny jest systemem stabilnym. Jesteśmy w stanie zaprognozować, jaką korzyść energetyczną i finansową w perspektywie następnych 25 lat zyskamy. Aspekty ekologiczne są też bardzo istotne. Taka jedna elektrownia jest w stanie zaoszczędzić emisję CO2 atmosfery w tonach. Także to jest naprawdę wymierna korzyść dla środowiska.
Instalacja paneli fotowoltaicznych to doskonały sposób na oszczędzanie energii i ochronę środowiska, ale warto pamiętać, że przepisy dotyczące fotowoltaiki są często aktualizowane.
Po zmianie przepisów powinno się dobierać moc elektrowni do zużycia sezonowego, czyli do zużycia między kwietniem a październikiem, więc te elektrownie powinniśmy u siebie w domach czy w firmach budować zdecydowanie mniejsze. Często zaopatrywać się też w magazyn energii, żeby po prostu tą wytworzoną energię elektryczną zużywać bezpośrednio w własnym domu czy zakładzie pracy. Po wejściu w życie dyrektywy EPBD, tak zwanej dyrektywy budynkowej, w niedalekim czasie będziemy po prostu musieli te elektrownie montować.
Nawet najprostsze zmiany mogą przynieść znaczące oszczędności. Wyłączanie światła w pomieszczeniach, w których nie przebywamy, odłączanie ładowarek po zakończeniu ładowania czy korzystanie z trybu oszczędzania energii w urządzeniach elektronicznych to tylko niektóre z codziennych nawyków, które mogą zmniejszyć zużycie prądu. Warto też zainwestować w urządzenia takie jak żarówki LED czy sprzęt AGD o wysokiej klasie energetycznej.
Starych, w cudzysłowie nazwę pralek, być może nazwę w cudzysłowie starych mikrofali, na te nowoczesne, które mają tak naprawdę klasę energetyczną dosyć wysoką. Wymiana ich na wysoką klasę energetyczną powoduje od 10 do 15% mniejszego zużycia energii elektrycznej średnio rocznie.
Zużycie energii elektrycznej w domu można też zmniejszyć poprzez świadome zarządzanie taryfami prądu oferowanymi przez dostawców energii.
Jeśli faktycznie przebywamy w domu i te główne zajęcia robimy po południu, może zmienić na taryfę dwustrefową, a jeśli najważniejsze rzeczy robimy w weekend, może na taryfę weekendową. Jak najbardziej trzeba się temu przyjrzeć.
Podsumowując, ograniczenie zużycia energii elektrycznej w domu to proces, który wymaga zarówno inwestycji w nowoczesne technologie, jak i zmiany codziennych nawyków.